Witam. Tym razem zaprezentuję Państwu, jak poprawnie odnowić trzonek siekiery na podstawie tej zabytkowej szwedzkiej wojskowej siekiery. Pierwsza czynność, jakiej musimy dokonać, to wybić klin. W tym przypadku tutaj mamy połączenie klina drewnianego z metalowym. Najpierw ten metalowy musimy usunąć, a potem resztę drewnianego, tak aby móc zdjąć żeleziec, jednocześnie nie uszkadzając trzonka. Owijamy sobie żeleziec szmatą, żeby go nie zniszczyć, żeby nie było na nim żadnych rys. Przy użyciu punktaka albo przecinaka spróbujemy sobie ten klin lekko rozruszać. Wtedy powinien zacząć wychodzić. Tutaj górna część trzonka zawsze ulegnie uszkodzeniu przy tego typu manewrach, ale to nie ma znaczenia. Generalnie co musimy zrobić, to i tak obniżyć żeleziec, żeby osadzenie było pewniejsze. Zazwyczaj żeleziec ma odrobinę luzu na tym trzonku, dlatego w ogóle ściągamy ten żeleziec. Ok, klin mamy tutaj aluminiowy. Jak widać, przecinek nam go tutaj rozcina, rozrywa. Także zastosujemy inną metodę na wyciągnięcie tego klina. Na razie metoda, którą prezentuję, to użycie przecinaka i młotka. Tutaj <laughs> mamy do czynienia z klinem aluminiowym, także jeśli odpowiednio nisko się go natnie, to wtedy robi się taki schodek, na którym możemy oprzeć sobie przecinek albo inne narzędzie i ten klin wybić w końcu. Jak widać, trzeba go ruszyć raz z jednej, raz z drugiej strony, aż w końcu wypadnie. O, już jest luźny.
Najpierw jakieś luźniejsze kawałki drewnianego klina spróbujemy wyciągnąć kombinerkami, a to, co siedzi mocniej, to przy użyciu młotka mimośrodowego z wkrętem. O, ale tutaj wychodzi ładnie, także nie będzie takiej potrzeby. Jak widać, cały klin mamy wyciągnięty, możemy teraz wybić sobie ten trzonek i się nim zająć. Najpierw lekko pobijamy z góry, aż dojdziemy młotkiem do samego żeleźca. Teraz już dalej nie pobijamy, żeby nie sklepać tutaj tej stali. Najlepiej użyć do tego wybijaka jakiegoś drewnianego. Ja tutaj na krawędzi tego trzonka przykładam młotek i innym lekko pobijam, uważając, żeby nie rozwalić tego ucha. Trzonek mamy wybity już głęboko. Teraz będziemy w stanie go ręcznie wyciągnąć. Voila. Co teraz zrobimy, to oszlifujemy ten trzonek, żeby go ładnie zaimpregnować i zajmiemy się na nowo osadzaniem. Teraz przy użyciu kawałka włókniny szlifierskiej zetrę cały brud, cały olej, który się zbierał przez te lata, cały po prostu syf, aż dojdę do gołego drewna. Wtedy ten trzonek zaimpregnuję. Tutaj, gdzie mamy jakąś grubszą farbę, składam tą włókninę, aby była sztywniejsza. Wtedy też agresywniej ściera.
Teraz zajmiemy się spiłowaniem dupki tej siekiery, aby też się zaimpregnować. Żeby spiłować tą górną część trzonka, owijamy sobie trzonek szmatą, żeby go nie zniszczyć. Wkręcamy w imadło i piłujemy. Teraz tylko zrobimy faskę na obrzeżach, żeby nam trzonek nie popękał podczas pobijania. Dodatkowo wytarcie wszystkiego włókniną nylonową zapewni nam to, że trzonek przed samą impregnacją mamy czysty. Im czystszy trzonek, tym lepiej olej oczywiście będzie w niego wsiąkał. Wyrównamy jeszcze tą część, którą szlifowaliśmy tarnikiem. Ładna i gładka. W tym trzonku znajduje się tutaj dziurka, w którą fabrycznie wkręcone jest takie kółeczko, prawdopodobnie do wieszania tej siekiery. Nie możemy tego zostawić, ponieważ kiedy będziemy pobijać coś obuchem siekiery, nie trafimy i uderzymy właśnie tym kółkiem w coś twardego, no to rozłupie nam, zniszczy nam całkowicie trzonek. Dlatego na miejsce tej dziurki wbijemy kawałek drewna zaimpregnowanego olejem. Smarujemy olejem. Ja w tym przypadku używam oleju z orzechów włoskich. Używałbym normalnie oleju lnianego, ale akurat mi się skończył.
I delikatnie mogę go jeszcze tutaj łamać. Delikatnie wbijam tak, żeby do pełnej rozmiaru tego trzonka. Odcinam na gładko. Do impregnacji użyję oleju z orzechów włoskich, bo akurat taki mam. Nalałem tutaj trochę też rozpuszczalnika nitro, żeby go rozrzedzić. Dzięki temu lepiej będzie wsiąkał w drewno. Okay, wlewam go trochę sobie do tego pojemniczka. No i smaruję tak, jakbym po prostu malował. Można dodatkowo ten olej podgrzać trochę, to szybciej wsiąknie. Oczywiście uważamy, żeby ten rozpuszczalnik nam się teraz nie zapalił. Zaraz wytrę nadmiar tego oleju i trzonek już będzie ładnie zaimpregnowany. Voila, trzonek mamy już gładki, zaimpregnowany, przyjemny w dotyku. Teraz nadeszła pora na wykonanie klina. Klin powinien mieć szerokość całego ucha siekiery. To znaczy nie dopasowujemy go do trzonka, ale właśnie do tego ucha. Najczęściej klin będzie dużo szerszy niż sam trzonek. Właśnie ten klin ma za zadanie wypełnić wszystkie wolne luki, tak żeby połączenie było pewne. Tak jak tutaj widać, szerokość tej deseczki odpowiada szerokości żeleźca. Trzonek jest krótszy gdzieś o 1,5 cm.
Nadszedł czas dopasowania trzonka do żeleźca. Zazwyczaj jest to proces czasochłonny. Jednakże w tym przypadku trzonek jest bardzo smukły i nie ma tu żadnego zgrubienia. Także po prostu musimy go dobić ile się da. A tym bardziej sprawę utrudnia to, że mamy tutaj dość ostro ścięty trzonek i nie możemy go zbyt mocno pobijać, bo inaczej cały popęka, cały się rozleci. Także przy użyciu delikatnych uderzeń zobaczymy jak najdalej. Także przy użyciu delikatnych uderzeń zobaczymy, jak najniżej da się opuścić ten żeleziec. Są dwie metody, żeby to zrobić. Albo pobijamy tutaj górną część, dolną część trzonka młotkiem, no albo uderzamy całą siekierą o coś innego. Generalnie potrzebowalibyśmy do tego drewniany młotek, ja takiego akurat tutaj nie mam, także będę delikatnie pobijał tym metalowym. No, siekiera zeszła już całkiem nisko. Spróbujemy teraz metody uderzania o coś twardego. W tym przypadku masa żeleźca powinna go wbijać niżej w trzonek. Przy tej metodzie trochę minimalizujemy ryzyko pęknięcia trzonka. No dobra, mam wrażenie, że niżej już nie zejdzie. Także teraz weźmiemy się za dobijanie klina. Ważne jest to, aby pamiętać, jak głęboko ten klin możemy wbić, dlatego jeszcze na chwilę ten trzonek wyciągnę. Wychodzi dość łatwo, no ale niestety tak jest spasowany. Jeśli mniej więcej wchodzi na taką głębokość, No to wtedy widać, że klin powinien wejść tak do połowy tego żeleźca pi razy drzwi. Porównujemy sobie tutaj. I widać, że klin może nam spokojnie wejść praktycznie do momentu całkowitego zgrubienia. No zobaczymy teraz, czy ten klin wejdzie. Mam trochę obawy, czy nie jest za gruby i nie zacznie odbijać się. No ale to wyjdzie w praniu. Najpierw trzonek wbijamy delikatnie, żeby zobaczyć, jak tam wchodzi. Teraz trochę mocniej. Ok, trzonek praktycznie już wszedł do końca. No jak widać, nie chce się za bardzo trzymać. Także będziemy musieli coś tutaj zmienić. Ok, zrobimy tak, że natniemy ten trzonek jeszcze niżej, bo jeśli mniej więcej wcięcie kończy się tutaj, to spokojnie można jeszcze je przedłużyć o 2 cm. Wtedy zrobimy trochę smuklejszy klin, który będzie rozszerzał się wyżej. I wtedy już nie powinien tak wypadać. Zaznaczę tutaj sobie taką linię mniej więcej, gdzie kończy się ten żeleziec. No i tak postaramy się zostawić centymetr, półtora litego drewna od tego wcięcia. Ok, tyle wystarczy. Teraz będzie można klin wbić dużo głębiej, powinien się zatem lepiej trzymać. Ok, dobijamy znowu siekierę na trzonek.
Niestety podczas dobijania tutaj poza kamerą trochę się odłupał, no ale to się zdarza niestety. Ten trzonek jest ścięty tak cienko. Dobra, wszedł już tyle, na ile mógł wejść. Głębiej chyba już nie wejdzie. Jeszcze raz spróbujemy na sucho wbić ten klin i zobaczymy, czy będzie wypadał. Jak tak, no to wtedy go wyciągniemy i osadzimy na klej. Drugi raz klin. Zamiast strugać, tym razem go oszlifowałem, znowu jest cieńszy. I spróbujemy jeszcze raz go wbić na sucho. No, ręcznie nie jestem w stanie go wyciągnąć. Także może nie trzeba będzie używać kleju. Także dobiję go jeszcze trochę mocniej, jeśli tylko dam radę, i go utniemy. Aczkolwiek taki tępy dźwięk oznacza, że klin doszedł już do końca, nie? Także po takim dźwięku dobijanie dużo mocniej jest ryzykowne. Ryzykujemy tym, że trzonek nam tutaj na dupce pęknie jeszcze, jeszcze mocniej. To pęknięcie naprawimy w taki sposób, że je lekko rozszerzymy śrubokrętem albo czymś, zalejemy klejem, ściśniemy prasą, potem tylko wygładzimy i nawet go nie będzie widać. Dobra, przycinamy klin. Zostawię tutaj około centymetra, trochę mniej niż centymetr, żeby potem ewentualnie to dopiłować. Przy samej tutaj końcówce już w ogóle nie naciskamy na piłę, żeby samą swoją wagą delikatnie odcięła końcówkę. Jak będziemy naciskać, to po prostu nam się odłamie i może jeszcze kawałek klina wypaść.
O, tak delikatnie go przepiłowałem, żeby się nie ułamał. Ok, porąbałem trochę suchego drewna i jak widać żeleziec nie poszedł w górę, nie poluzował się, to znaczy, że tutaj osadzenie mamy pewne, nawet bez kleju. Żeby dodatkowo to zabezpieczyć, nasączę tą część górną klina, tą świeżo przeciętą olejem, wtedy ona napęcznieje, rozszerzy się i będzie trzymać żeleziec jeszcze bardziej. Już miałem tutaj zalewać ten trzonek olejem, tym co mam rozrzedzony w rozpuszczalniku, ale przypomniała mi się taka metoda, żeby zrobić rynienkę wokół tego trzonka przy użyciu na przykład plasteliny. Robimy sobie taki wężyk i oklejamy naokoło tego klina, tak żeby nie zakleić drewna. Co nam to da? To plastelina utworzy taką rynienkę, w której będzie znajdował się ten olej. Dzięki temu będzie on miał czas, żeby tam głęboko wsiąknąć. Wygląda to dużo lepiej niż się tego spodziewałem. Dobrze, że ten klin oszlifowałem. Ok, wbiłem ten kawałek drewna. Chociaż kamera mi padła, także tego momentu dokładnie nie nagrałem. Ale widać, jak ładnie tutaj siedzi. Zrobiła się tu może mała szparka z tyłu, ale to nie ma znaczenia. Ona jest zalana olejem, także nic tam na pewno nie wejdzie, żaden grzyb, żaden robak. Tak oto wygląda siekiera po odnowieniu trzonka. Siedzi już pewnie, także można jej bez problemu używać. Dziękuję za uwagę.